Zapraszam na pierwszą część pamiętnika twórców Afterfall Insanity. Dzisiaj będziecie mogli spotkać się z Adamem Bryłą, dyrektorem artystycznym naszego projektu, Łukaszem Królikowskim, który jest głównym programistą, Marcinem Przybyłowiczem, twórcą muzyki do projektu oraz Jakubem Grabką, jednym z designerów. Zapraszam serdecznie.
Całe środowisko gry tworzone jest wewnątrz studia. Pozwala to zachować dużą dbałość o szczegóły i spójność świata. Aktualnie zajmujemy się tworzeniem lokacji. Lokacje, które pokazujemy w grze, są wybranymi miejscami z całego wielkiego uniwersum Afterfalla. Ważnym elementem jest przeprowadzenie gracza przez grę, wywołując u niego emocje związane z poszczególnymi etapami rozgrywki. Musimy pamiętać, że atmosfera zagubienia, strachu i zaszczucia budowana jest nie tylko za pomocą muzyki i wydarzeń fabularnych, ale także wyglądu miejsc, w których umieszczamy gracza.
Nazywam się Marcin Przybyłowicz, jestem szefem Departamentu Audio. Przy rozpoczynaniu prac nad kompozycją muzyki musieliśmy sobie sprecyzować kilka kryteriów, według których będziemy tą muzykę tworzyć. Jednym z nich było to, że chcemy gracza poważnie nastraszyć, a przy tym zależy nam na tym, żeby było to zrobione czy wykonane przy użyciu możliwie jak najpełniejszego i jak najszerszego brzmienia. Dlatego sięgnęliśmy po instrumentarium orkiestry symfonicznej, wspartej brudnym, syntetycznym brzmieniem i rozbudowaną sekcją rytmiczną. Zdecydowaliśmy się na klasyczne prowadzenie melodii, harmonii, dramaturgii w muzyce, korzystając przy tym ze zdobyczy najlepszych przedstawicieli gatunku, tak ze świata gier, jak i ze świata filmów. Eksploatujemy niestandardowe brzmienia orkiestry symfonicznej. Sekcja smyczków przykładowo gra drzewcem smyczków zamiast włosiem, instrumenty dęte stosują przedęcia i inne nietypowe techniki gry, a wszystko po to, by wytworzyć odpowiednią atmosferę dla rozgrywki. Jeżeli dodamy do tego jeszcze nieco filmowe, można by nawet powiedzieć, prowadzenie głównych motywów przewodnich, głównych tematów muzycznych i wymieszali wszystko razem, wtedy wyjdzie nam bardzo smakowita muzyczna mieszanka.
Podczas tworzenia Insanity opieramy się w 100% o uniwersum Afterfalla. Opis całego uniwersum zawiera w sobie około 4,5 tysiąca stron tekstu. Tworzone jest od 7 lat przez team designerów i rozwijane jest nadal. Początkowo projekt nosił nazwę Burżuazja Perła Pustkowi, z czasem jednak przeistoczył się w Afterfall. Uniwersum okazało się jednak tak ogromne i szczegółowe, że potrzebowało swoistego wprowadzenia, czym właśnie jest Insanity.
Dzisiaj realizujemy pierwszą grę w uniwersum. Pierwszą grę, która tak naprawdę pokaże to, czym to uniwersum jest. Pokażę setting, pokażę całą naszą grafikę, pokażę to, gdzie się to odbywa.
Gra opowiada o 38-letnim Albercie Tokaju, który jest mieszkańcem bunkra Republiki. Sama fabuła tworzona była stopniowo, od ogólnego rysu aż po szczegóły. Na samym początku określaliśmy główne cechy, które chcieliśmy osiągnąć. Później na ich podstawie rozwijaliśmy fabułę. Osiągnęliśmy dzięki temu psychologiczny horror przepełniony elementami grozy. Tworząc poszczególne lokacje, kładziemy nacisk na atmosferę, jaka w nich panuje, oraz to, w jaki sposób odczuwa to sam Albert. Jego psychika jest dla nas bardzo ważna, tak naprawdę dzięki niej jesteśmy w stanie stwierdzić, jak zareaguje na pewne sytuacje. Wszelkie elementy środowiska, w jakim się znajduje, wpływają na jego emocje, wywołując niepokój, który później przeradza się w strach, który jest bardzo istotny dla rozgrywki. Gracz nie tylko walczy z wrogiem, jak i z rozwiązywaniem zagadek, ale również musi walczyć z samym sobą.
Witam, nazywam się Łukasz Królikowski, w studiu Nicolas Intoxicate jestem głównym programistą. Z uwagi na to, iż bohaterem Insanity jest psychiatra, stworzyliśmy złożony system oddziaływania otoczenia na poziom strachu bohatera. Przebywanie w zamkniętym, ciemnym pomieszczeniu, niepokojące odgłosy otoczenia, zaskakujące wydarzenia, widok śmierci i tym podobne rzeczy podnoszą poziom strachu Alberta. Gdy gracz utrzymuje ten poziom na dostatecznie wysokim poziomie, Albert dostaje zastrzyk adrenaliny i może m.in. zadawać większe obrażenia w walce krótkodystansowej, lecz na przykład celność jego strzałów jest znikoma. Gdy poziom Fearlocka osiągnie poziom krytyczny, gracz może stracić kontrolę nad postacią, która zacznie w panice sama wykonywać różne akcje, takie jak na przykład strzelanie na oślep. Kładziemy duży nacisk na walkę krótkodystansową.
Za pomocą systemu Free Fight gracz będzie mógł używać elementów otoczenia jako broni. I tak zwykła rura, krzesło czy sama noga z krzesła może posłużyć jako broń. Za pomocą ruchów gałki, pada czy myszki gracz będzie mógł wykonywać sekwencje uderzeń. Odpowiedni poziom Fearlocka w połączeniu z wykorzystaniem Free Fightu pozwoli graczowi wyjść cało z najbardziej trudnych sytuacji.
Insanity to nie jest nawet preludium tak naprawdę do gry, ponieważ gdzieś już się to zaczęło, a preludium o preludium opowiem Wam może w drugiej albo trzeciej części tego dziennika, ale to jeszcze nie teraz. Bye bye Afterfall!